Afirmacje poczucia własnej wartości. Potrafię poradzić sobie w każdej sytuacji. Potrafię poradzić sobie w każdej sytuacji. Potrafię poradzić sobie w każdej sytuacji. Postanawiam mieć o sobie dobre zdanie. Jestem wart swojej własnej miłości. Postanawiam mieć o sobie dobre zdanie. Jestem wart swojej własnej miłości. Postanawiam mieć o sobie dobre zdanie. Jestem wart swojej własnej miłości. Stoję na własnych nogach. Akceptuję i stosuję własne siły. Stoję na własnych nogach. Akceptuję i stosuję własne siły. Stoję na własnych nogach. Akceptuję i stosuję własne siły. Mogę bezpiecznie wyrażać swoje zdanie. Mogę bezpiecznie wyrażać swoje zdanie. Mogę bezpiecznie wyrażać swoje zdanie. Nie ma znaczenia, co inni ludzie mówią lub robią. Liczy się tylko to, jak ja decyduję się zareagować i co zdecyduję się myśleć o sobie. Nie ma znaczenia, co inni ludzie mówią lub robią. Liczy się tylko to, jak ja decyduję się zareagować i co zdecyduję się myśleć o sobie. Nie ma znaczenia, co inni ludzie mówią lub robią. Liczy się tylko to, jak ja decyduję się zareagować i co zdecyduję się myśleć o sobie. Robię głęboki oddech i pozwalam sobie na odprężenie. Całe moje ciało uspokaja się.
Robię głęboki oddech i pozwalam sobie na odprężenie. Całe moje ciało uspokaja się. Biorę głęboki oddech i pozwalam sobie na odprężenie. Całe moje ciało uspokaja się. Ludzie kochają mnie i akceptują takim, jakim jestem tu i teraz. Ludzie kochają mnie i akceptują takim, jakim jestem tu i teraz. Ludzie kochają mnie i akceptują takim, jakim jestem tu i teraz. Widzę świat oczyma miłości i akceptacji. Wszystko jest dobrze w moim świecie. Widzę świat oczyma miłości i akceptacji. Wszystko jest dobrze w moim świecie. Widzę świat oczyma miłości i akceptacji. Wszystko jest dobrze w moim świecie. Mam wysokie poczucie własnej wartości, gdyż szanuję to, kim jestem. Mam wysokie poczucie własnej wartości, gdyż szanuję to, kim jestem. Mam wysokie poczucie własnej wartości, gdyż szanuję to, kim jestem. Z pełną świadomością uwalniam się od jakiejkolwiek potrzeby walki czy cierpienia. Zasługuję na wszystko, co dobre. Z pełną świadomością uwalniam się od jakiegokolwiek potrzeby walki czy cierpienia. Zasługuję na wszystko, co dobre. Z pełną świadomością uwalniam się od jakiegokolwiek potrzeby walki czy cierpienia. Zasługuję na wszystko, co dobre.
Moje życie codziennie staje się coraz bardziej bajeczne. Z radością oczekuję, co przynosi każda nowa godzina. Moje życie codzienne staje się coraz bardziej bajeczne. Z radością oczekuję, co przynosi każda nowa godzina. Moje życie codzienne staje się coraz bardziej bajeczne. Z radością oczekuję, co przynosi każda nowa godzina. Nie jestem ani za mało jakiś, ani za bardzo jakiś i nie muszę przed nikim się wykazywać. Nie jestem ani za mało jakiś, ani za bardzo jakiś i nie muszę przed nikim się wykazywać. Nie jestem ani za mało jakiś, ani za bardzo jakiś i nie muszę przed nikim się wykazywać. Jestem promienną istotą, w pełni korzystającą z radości życia. Jestem promienną istotą, w pełni korzystającą z radości życia. Jestem promienną istotą, w pełni korzystającą z radości życia. Dziś żadna osoba, miejsce ani rzecz nie są w stanie mnie zirytować czy rozgniewać. Decyduję się pozostać w spokoju. Dziś żadna osoba, miejsce ani rzecz nie są w stanie mnie zirytować czy rozgniewać. Decyduję się pozostać w spokoju. Dziś żadna osoba, miejsce ani rzecz nie są w stanie mnie zirytować czy rozgniewać. Decyduję się pozostać w spokoju. Mam pewność, że dla każdego problemu, który mogę wykreować, potrafię znaleźć odpowiednie rozwiązanie.
Mam pewność, że dla każdego problemu, który mogę wykreować, potrafię znaleźć odpowiednie rozwiązanie. Mam pewność, że dla każdego problemu, który mogę wykreować, potrafię znaleźć odpowiednie rozwiązanie. Życie wspiera mnie na wszystkie możliwe sposoby. Życie wspiera mnie we wszystkie możliwe sposoby. Życie wspiera mnie na wszystkie możliwe sposoby. Moja świadomość wypełnia zdrowie, pozytywne myśli, pełne miłości, które odzwierciedlają się w moim życiu. Moją świadomość wypełniają zdrowie, pozytywne myśli, pełne miłości, które odzwierciedlają się w moim życiu. Moją świadomość wypełniają zdrowie, pozytywne myśli, pełne miłości, które odzwierciedlają się w moim życiu. Przemierzam życie ze świadomością, że jestem bezpieczny. Pozostaję pod boską opieką i przewodnictwem. Przemierzam życie ze świadomością, że jestem bezpieczny. Pozostaję pod boską opieką i przewodem. Przemierzam życie ze świadomością, że jestem bezpieczny. Pozostaję pod boską opieką i przewodnictwem. Akceptuję innych takimi, jakimi są, a oni z kolei akceptują mnie. Akceptuję innych takimi, jakimi są, a oni z kolei akceptują mnie. Akceptuję innych takimi, jakimi są, a oni z kolei akceptują mnie.
Jestem wspaniały i czuję się świetnie. Jestem wdzięczny za swoje życie. Jestem wspaniały i czuję się świetnie. Jestem wdzięczny za swoje życie. Jestem wspaniały i czuję się świetnie. Jestem wdzięczny za swoje życie. Dzisiaj jest jedyny dany mi czas, bym żył. Postanawiam, by się nim cieszyć. Dzisiaj jest jedyny dany mi czas, bym żył. Postanawiam, by się nim cieszyć. Dzisiaj jest jedyny dany mi czas, bym żył. Postanawiam, by się nim cieszyć. Mam poczucie własnej wartości, siłę i pewność siebie, potrzebne, by swobodnie iść naprzód w życiu. Mam poczucie własnej wartości, siłę i pewność siebie, potrzebne, by swobodnie iść naprzód w życiu. Mam poczucie własnej wartości, siłę i pewność siebie, potrzebne, by swobodnie iść naprzód w życiu. Największym darem, który mogę sobie ofiarować, jest bezwarunkowa miłość. Największym darem, który mogę sobie ofiarować, jest bezwarunkowa miłość. Największym darem, który mogę sobie ofiarować, jest bezwarunkowa miłość. Kocham siebie właśnie takim, jakim jestem. Nie czekam, kiedy stanę się doskonały, zanim zacznę się kochać. Kocham siebie właśnie takim, jakim jestem. Nie czekam, kiedy stanę się doskonały, zanim zacznę się kochać. Kocham siebie właśnie takim, jakim jestem. Nie czekam, kiedy stanę się doskonały, zanim zacznę się kochać.